Sytuacja, kiedy ja będę go ściągał, tak? On mnie będzie atakował, próbował łapać, łapię go. Tutaj zwróćcie uwagę za nadgarstek. To jest moja obrona, ja nie dam się złapać, bo jak on mnie tu złapie, no to już gdzieś tam będzie kontrola, już będzie próbował moje nogi przychodzić i kontrolować. Więc on tu atakuje, wchodzę tu, od zewnątrz łapię za nadgarstek, co robię dalej? Jak już tą rękę mam złapaną, to jej nie będę puszczał, tylko postaram się od razu zaatakować. Kimura jest z drugiej strony, więc kimury nie zrobię, tak? Co z tej pozycji mogę zrobić? No mogę zaatakować jego nadgarstek, chodź z drugiej strony. Popatrzcie, co robię. Wysuwam się, jakbym szedł po kimurę albo w odwrotną stronę. Czyli idę tu, idę na łokieć, rękę wkładam tu między jego ciało i tutaj teraz swoją ręką ustawiam go, żeby złapać za nadgarstek. Popatrzcie, że jego ręka, jego łokieć jest zablokowana na moim brzuchu. Tu go dociskam, zamykam gardę, żeby mi nie uciekł i dociągam, tak? O, bardzo mocna technika. Jeszcze raz. On mnie chce złapać za kołnierz, spycham mu rękę, tak? Tu kontroluję, żeby była kontrola, tak? Żeby mnie nie skontrolował. Wysuwam biodra na bok, idę do góry na swój łokieć. Ręka wchodzi od dołu, no i tu już go trzymam, tak? To już teraz popatrzcie, ja moim ciałem będę decydował, gdzie on tą rękę sobie da, złapię, hop, wyłapuję. Teraz mogę już samą tą ręką wyciągnąć, jak nie działa, znowu drugą dokładam i wyciągam. Pamiętajcie o tym, żeby tą gardę zapinać, żeby tutaj też ta kontrola była. Im lepsza kontrola, im ciaśniej trzymiemy, tym jest łatwiej, nie? Jeszcze raz, atakuje mnie, spycham, hop. Istotne, że ja spycham, popatrzcie, od zewnątrz. Nie łapię tutaj, tak? Bo tu mi nic nie da. To wtedy jeżeli tu, no to pójdę w tą stronę, tak? Tu będę atakował do kimury. Ale tutaj, tak? On mnie atakuje, hop, złapałem, tak? Złapałem z tej strony, na bok, na łokieć, wchodzę, tu go już przyklejam do siebie. Jak go tu mam, on będzie próbował się gdzieś tam prostować, pracować, tak? Ja go ciałem trzymam cały czas. Szukam ręki, złapałem rękę. Jak już tu go złapię, próbuj uciec łokciem. No próbuj. No nie ma opcji, żeby on uciekł. Już jest złapana ta ręka, to jest po fakcie. Tak, dwoma rękami wyciągam nadgarstek tu do siebie. No i oczywiście gardę mogę dopiąć, tak? Choć teoretycznie, jak już ta noga jest, znaczy ta ręka jest złapana, to prawdopodobieństwo, że on ucieknie, jest minimalne. Chodź jeszcze tu, żeby widzieli. Czyli atakuję, hop, spycham, tak? Zepchałem na łokieć, wyjście łokciowe. Mogę złapać, jakbym Amerykanę łapał, bo on tu będzie ręką próbował wyrywać, tak? Jak sugeruję, ją trzymam. W momencie, kiedy on rękę dźwignie, łapię sobie, tak? Złapałem nadgarstek. Dokładam drugą rękę, zapinam gardę i teraz nie prostuję się do tyłu, tylko dokulam się, tak? Czyli tak kulam, skulam do siebie i dociągam, tak? Nadgarstek. Boli, nie? Raz, dwa, trzy.